Hej, dzisiaj zrobimy unboxing zwierzaka na moviestarplanet, o ile moviestarplanet w ogóle kiedyś zadziała. Ok, już działa i teraz otworzę zwierzaka, super, teraz możemy go nazwać, a nie, jednak nie możemy. Ok, proszę, niech teraz wszystko już poprawnie działa. Jak widzicie, kupiłam sobie kurę, a więc nazwiemy ją Poczciwy Kundel dla niepoznaki, wtedy nikt się nie zorientuje. Ok, teraz trzeba nabić jej trochę LVL i zmarnować na nią trochę starcoins, ale czego się nie robi dla swoich zwierzaków. Okej, ta kura to straszny kanibal, a ja wydałam na ciebie około 20 starcoins, poniesiesz za to karę i nie dostaniesz jedzenia przez miesiąc. Teraz cię umyję, chociaż to bez sensu myć kurę, i trochę się z tobą pobawię. Okej, wystarczy ci, teraz będziesz grzecznie stała obok mnie i to na tyle w dzisiejszym odcinku, ale chciałabym jeszcze bardzo pozdrowić użytkowniczkę Piesek 20105 oraz Ryżowłosa. Mam nadzieję, że cieszycie się z uczestnictwa w tak edukacyjnym filmiku. Mam nadzieję, że mój film nauczył cię wiele o życiu w społeczeństwie. Pa.